Siema, doszły mnie słuchy, że wbiliście 10 łapek w górę pod filmem z bazą pod wyspą. I skoro tyle łapek wbiliście, to znaczy, że chcecie rewanż, bo mówiłam, że jak będzie 10, to będzie rewanż. Ale Roxu mi przed chwilą, patrzcie, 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 zaproponował, żeby dać bazę pod wyspą. Więc robimy bazę pod wyspą. Znaczy, kurde, nad wyspą, ja nie mogę. No to robimy bazę nad wyspą. <laughs> Taki śmieszny rewanżyk. Ale dobrze, będzie baza pod wyspą i postaramy się to wygrać. Ale mam dla was jeszcze jedną nowinę. Chyba się biłeś. Widać to po twoim HP. Troszkę ucierpiało. Ale jak bijecie 15 subskrypcji do jutra, bo teraz mamy 112, więc jak wbijecie 115 subskrypcji i 30 łapek pod tym filmem, obojętnie kiedy, to Roxu musi wrzucić filmik na YouTube'a. Musi to zrobić. Musisz. Dzięki za jabłuszko. On jeszcze nie wie i on mnie za to zabije, ale opłaca się. <laughs> Naprawdę się opłaca. I nie ma kompletnie z tego wyjścia. Baza będzie nad wyspą. Tak, już im powiedziałam. Okej, gdzie mam iść? Gdzie ty? I gdzie ty jesteś? I gdzie on jest? Zapytałam się go, gdzie jest. Może mi odpowie. Aha, on jest tam. <laughs> No dobrze. No to co? No, co mam zrobić? Dobra, kupię szkło w tym czasie. Ile? 44. Okej, wezmę jeszcze to i... Aha, mam iść tam, no dobrze. No to idę, idziemy. Okej, jestem. Zieloni i żółci już nie mają łóżka, tak wam tylko powiem, bo może ktoś mógł ktoś nie zauważyć. I co? No, dawaj. Okej. Ej. Aha. Ej, to mi tak przylagowało? Diona. Co Diona? Aha! No. Rzeczywiście. No rzeczywiście, czy rzeczywiście? Rzeczywiście. No rzeczy...
Ej, jak się pisało? Dobra, nie piszę, a... No... Rzeczywiście. O, przypomniało mi się, jak się pisało. No. <laughs> Bo dawno nie pisałam tego słowa, no jejku, sorry. Teraz mam spamik. Dzięki. Ej, co oni tam robią? Czy to... Ja mu pomogę. To jest kozackie. Tak. Ej, nie! Ej, chcecie z tego cały odcinek? Chcecie odcinek, że jak ukrywamy tak swoją bazę? Ej, jak tutaj dobijecie 5 łapek w górę, to będzie taki odcinek. Nie. Dobrze, już jesteśmy po małej naradzie. Jezu, mam cały czas tego. Na dnie robimy, bo max 10 bloków się da. Serio? Nie wiem, ja coś wymyślę. Czekaj, ja spróbuję. I się okaże, czy da się max 10 bloków, czy nie. No, niestety da się tylko tyle. Co tu będzie? O nie, okej. Dobra, to buduję. Mam szkło? Mam? Oczywiście. I patrzcie na to. Tu robimy szkiełko. Tu robimy raz, dwa, trzy. Tam też. Raz, dwa, trzy. I tutaj raz, dwa, trzy. Gdzie ty? Gdzie? Tu, o, tak. Raz, dwa, trzy. I tu raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz to wypełniamy tutaj. Dodajcie mi chwileczkę. Dobra, zrobiłam i ogólnie ta baza będzie takiej wielkości. Taka wielkość myślę, że wystarczy. I teraz robimy ściany. Wołam Roxa i robimy ściany. Ja już zacznę tutaj robić. Aha, no nie, no nie da się. Czekaj, to w dół robimy. To nie, to w dół, w dół, w dół. Czekajcie, kurczę, tylko jak ja mam to zrobić? Dobra, ja tutaj muszę niestety zrobić. To zatkam, bo to będzie jednak wtedy sufit. I tu zacznę robić. Okej, to... No, i nie mam szkła. Dobra, poprosiłam go, żeby wziął drabinki. I nie, no w sumie ta baza chyba będzie całkiem niezła. Ale wiecie co? Skoczę! Aha, <laughs> skoczyłam tu. Dobrze, ja sobie zjem jabłuszko, spokojnie, jabłuszko od Roxa, zjadłam jabłuszko od ciebie, Roxu. Ale jeżeli jest ktoś jeszcze tutaj w ogóle w tym momencie, to serio, niech zasubskrybuje kanał, bo widocznie mnie polubił. Chyba że to jest Roxu, który chce zobaczyć, jak pięknie wyszedł na odcinku. Roxu, patrz, jak pięknie wyszedłeś. Patrz, jak pięknie wychodzisz na odcinku.
No nie. To no, nieważne. Ważne, że robimy bazę pod wyspą i patrzcie, jak wygląda. To się troszkę zlewa z tym, z niebem. Więc jest kozak, jak się troszkę... Pułapka odpalona. Pułapeczka. Okej, rozwalamy żółtego. Żółty! Zabrał mi go. Gość mi żółtego zabrał. Halo! Co to miało być? Co to miało być w ogóle? Dobrze, ja sobie... Aha, ja mam zbrojkę, no to co bym mogła kupić? Mieczyk. Kupuję mieczyk. Okej, tak muszę zrobić, bo oczywiście się nie da inaczej. Dobra, kupuję szkło. Na ile szkła mnie stać? Na 20 szkła mnie stać. Poczekam chwilkę i będę miała stak i się widzimy. Nie no dobra, to jednak poniżej staka, bo zauważyłam, że nikt już nie ma łóżka oprócz nas. Więc dobra. Tak. I mam 36 szkła. Nie jest to dużo, nie jest to mało, ale nam wystarczy. No dawaj drabinę. No nie no, proszę cię. Masz? No, stawiaj. Aha, dzięki. Dobrze, ja biorę to i stawiam to tu. I idę do góry. Chciałam powiedzieć. Okej, nie wiem w sumie, co się dzieje, ale okej. Pod tym. Tam jest sufit. Robię wam małą aktualizację i to już będzie tak jakby środek bazy, nie? Więc to mogę popsuć. Tam stawiam szkło. Patrzcie. I tu też będzie szkło. Chyba jak coś popsuję, to będzie źle. Ale nie, nie będzie źle. Damy rady. Tylko że mi zabrakło szkła. Więc szybcio. No dobra, idę po szkło. Ej, Roxu mówi, żebym go nagrała, że wam coś pokażę. O, ile szkła. No dobra, no. Czekaj, czekaj. No, nagrywam cię. No. Ej, chyba mam tam iść. Oj, oj. Czekaj, Roxu! Czekaj, no. No. Wyrzucił drabinki, żeby ich nie stracić. Dziękujemy, to był wspaniały pokaz. W sensie ja w ogóle nie umiem Godbridge'a, więc i tak serio fajnie, że on próbuje. I no serio fajnie, no.
Może akurat ma zły dzień do God Bridge'a. I co powiecie? No nic nie powiecie, bo wy pewnie w ogóle nie umiecie. Niektórzy, no znaczy ja wam wierzę, że niektórzy może potrafią, ale no. Ej, w ogóle ktoś się przyłączył, ale super. Jeszcze raz, no dobra, no dobra, no idzie. Idem, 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 Roxu, idem, okej. No dawaj. Ej, to mu akurat wyszło. Kilka bloczków postawił. A God Bridge jest serio trudny. No to... Ej, idziesz jeszcze raz? No dobra. Kilka bloczków postawił, więc szacun. No, musi się ustawić dobrze. Ej! Ej! To akurat było przekozackie. Nie chcę nic mówić, ale to akurat było przekozackie. Wow! To było super. Ja pierdziu. Warto było. Dla tych, którzy tu zostali, to niech napiszą Roxu, to dam im serduszko. I będzie się opłacać. Będzie się opłacać, no serio, no mówię wam, opłaca się dostać serduszko. O, patrzcie, to będzie taka ławeczka, tak, ciach, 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 o, tutaj. I w sumie kozak. Ej, napiszę chyba, że go to SS, blue, go to SS. Bo bym chciała, żeby ten fajny gościu też był na tym screen, tak serio. Tak, no, tak szczerze, to też bym chciała, żeby on był na tym screenie. Czekajcie, F5 wezmę i zobaczę, jakby to wyglądało. No, napiszę. A nie, muszę napisać najpierw chat all. Chat all. Go to SS Blue. No, niech przyjdą. I mam nadzieję, że przyjdą. F1 wezmę na razie. Ojcz, że robiłam screenkę. No. No dawać! Napiszę jeszcze raz. Go to SS Blue. No nie, no nie mówcie, że on czatu nie czyta. O nie, nie mogę dwa razy. Ogarnę i no. Tamten gościu chyba nie chce, ale Roxu nam znowu pokazuje, co potrafi, więc sztosik. Nie no, ja wezmę F1 i co? No jak nie chce, to nie chce, no. Ej, na pewno...
Dobra, napisałam, że robimy z tego wodną bazę, będzie kozak. Aj, czy... Ukośnik, czat, P. Już, przepraszam, bo wyłączyłam, ale dobrze. Ile mam złota? 31. Boże, koniecznie trzeba wykorzystać. Kupuję wiader ile mogę i idę do góry. Ej, według mnie to jest naprawdę sztos. Ta baza to jest ja pierdziu. No serio, no jak wy mi powiecie, że ta baza jest łełe, nie jest fajna, to ja powiem, że łełe, sam takiej nigdy nie zrobiłeś. I co mi powiesz? No mi nic nie powiesz, no. Bo nie zrobiłeś takiej, no. Takiej. Mówię, że takiej nie zrobiłeś, no jejku, nie obrażaj się. I robimy z tego takie? Czy coś? Nie, jeszcze chyba tutaj. Potrzebuję więcej wiader. Albo wiecie co? No nie, no chyba nie. Chyba jednak nie. Nie. Jeżeli chcecie, to... Jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili typowo wodną bazę kiedyś, to napiszcie w komentarzu. Nie będę wam już stawiać progu łapek, tylko napiszcie w komentarzu, że tak o, że chcecie. To ja to zrobię. Oczywiście. Ojoj. Tu, tu, tu i gdzie? I tu. Tak? Tak, chyba tak. Dobrze, ten pomysł nie wypalił, ale jeżeli chcecie, to ja go z wielką chęcią mogę zrobić. I zielony jest jeden, więc chodź na SS. To mu napiszę. Chodź na screena. Okej. No bo jak ten zielony by spadł, to będzie przypał, to nie będę miała screena do miniaturki. I ogólnie screena. I wezmę to, okej. Ej, to jest naprawdę niezły kadr. Oj. Czekajcie. Nie, patrzcie tu.
Ej, mam nadzieję, że wam zrobiłam wtedy... Jak to się nazywa, kurde? No, patrzę. Ja mam nadzieję, że wam zrobiłam cięcie wtedy. Jak nie, to przepraszam, to widzieliście, <laughs> jak robię screeny do miniaturki. No ale chyba nic się nie stało takiego. Co? No nie, no nic się nie stało. Dobra, no dawajcie. Dawaj, Roxu, popisz się. Nie no, ale szanuję za to, że stawia chociaż kilka bloków w tym Godbridge'u. Chyba się zbagował. Nieważne, dobrze. O, ale pokazuj. No nie! Ej, to... Chyba Hypixel laguje. Hypixel. Malaga. Hypixel Malaga, jak nic! Ej, zrobię jeszcze screena stąd. Bo to wygląda tak komicznie. Naprawdę, to wygląda tak komicznie. Ale nie, teraz to wam zrobię cięcie na pewno. Zrobiłam to z takiej perspektywy, jakby się ktoś pytał. Więc chyba fajna i w ogóle fajnie, że jeszcze mamy łóżko. <laughs> Tylko oni nie mają, ale no, czas to skończyć. Czas to skończyć. Idę do... Czekaj, mam zobaczyć. No to idę, czekaj. Czekaj, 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 gdzie ty jesteś? Powiedz mi, kumplu, gdzie ty jesteś? Kumpel, gdzie jesteś? O, tu jesteś. Oj, chyba się palisz. Chyba się palisz. <laughs> No, widzę. No. No, jestem. No, widzę. No. No. No, dawaj. No, dawaj, Roxy. Dawaj, dawaj. Nieźle. Już naprawdę, no ja na to nie mam słów. Ja, która jeszcze czasami spada przy speedbridge'u. Wow. Dobra, idę do tego. Jak to się nazywa? Do żółtego. Idę do żółtego. A jeżeli odcinek wam się podoba, to zostawcie subika, póki idę do żółtego. No, zostawcie subika, bo naprawdę dla takich odcinków myślę, że warto. Ej, kupię sobie zbrojkę przed tym, jak do niego idę. Jakby się przydało chyba. Troszkę. Ej, a nie, nie do żółtego, tylko do zielonego. Przepraszam, cały odcinek źle mówiłam. Cały odcinek, no znaczy, <laughs> no cały, no oczywiście, że... Aj, nieważne. Idę do... Ej, w ogóle my jesteśmy we trzech. Co to znaczy Invis?
To znaczy invis. Nie jestem za dobra w to. W angielski, ale dobra. I kupię sobie jeszcze koksa. Znaczy koksa, no kupię sobie to. Ktoś postawi... Nie, myślałam, że ktoś postawił wieżyczkę. Dobra, naprawdę, no serio, no to już czas po prostu skończyć. Ja idę tam... Aha, ciężko będzie się dostać. Ale dobrze, podbudujemy się po prostu tutaj i idę do niego. Bo naprawdę to już tak dużo trwa, że no... Po prostu, no, wiecie no. <laughs> No nie wiecie, no. Nie wiem nawet ja, o co mi chodzi. A co dopiero wy macie wiedzieć. Nie no, ale ja go namierzę. Gdzie on jest? Chłop jest tam. Dobra, i idziemy do niego. Nie, mnie to nie interesuje. Ja mam 0 zabójstw. Chociaż jest tyle, kurde, o, tyle minut już to trwa, że to jest po prostu masakra. Okej, idziemy tam, gdzie chłop może być. Gdzie on może być? Nie, tam jest. Dobra, ktoś zginął. Ktoś od nas ewidentnie zginął. Tam chłop jest. Chłop albo baba, nie wiem. Ale mocny jest. Chyba tak. Nie no, on ma protka. Protka ma. Prot 4. Ile? 8 HP mu zostało. My się musimy wszyscy musimy na niego iść. Ej, straciliśmy łóżko przez niego. Nie mówcie, że my to przegramy. Ojoj. Ojoj. Ciężko jest. Ewidentnie z nim jest ciężko. Ojoj. Nie mogę tego przegrać. Ludzie, nie mogę tego przegrać. Jak ja to przegram, to będzie masakra. To będzie po prostu istna masakra. Dobra, idę na środek po emsy. Idę po jakieś emeraldy. Tak jak wcześniej się nie bałam, że zginę, tak teraz się po prostu boję. Bo ej, no. Taka fajna rundka, nie? A tak, kurczę, może być popsuta. No nie, no ja to ewidentnie muszę wygrać. Ja to po prostu muszę zrobić. Idę kupić mieczyk. Kupię mieczyk, bo bez mieczyka tego nie zrobię. Jak już to mam zrobić, to tego nie zrobię bez mieczyka. I teraz już wam nie robię żadnych cięć, bo w każdej chwili coś się może wydarzyć. No chyba, że akurat będę wiedziała na 100%, że jestem bezpieczna, bo no to może jeszcze potrwać troszkę. O, i tak prędzej czy później byśmy stracili łóżko. Ja to wiem, ja to doskonale wiem.
O, no kurczę, no. Trudne trochę to będzie, ale damy radę. Dobra, pytam się Roxa, co on robi. I naprawdę to będzie trudne. Tak, nigdy nie miałam tak, że jestem naprawdę w 100% pewna, że wygramy i nagle, no. Ale ja w nas wierzę. Kupię golemy. Stać mnie na jednego jeszcze 37. Jest u siebie obok, jest u siebie na diaksach. No dobra. Okej. My mamy protka 2, to ja też idę na diaksy. Ja też idę na diaksy. Jak my to mamy wygrać, to tylko prota muszę zrobić. Muszę zrobić prota. Porobię te golemy i myślę, że będzie nawet nieźle. Potrzebuję, z tego co pamiętam, 20 diaksów na takiego protka. Nas jest dwójka i mam nadzieję, że będzie nas dwójka i że on tylko <laughs> przegra. Dobrze, pozbieram po prostu 20 diaksów. Nie no, ja wam już po prostu zrobię cięcie, bo to będzie trwało troszkę. Rox napisał, żeby szedł w refy, bo będą smoki za 6 minut. Dawno nie miałam smoków. Dobra. No, takiej partyjki jeszcze nie miałam. Szczególnie, że miałam sobie zrobić króciutki odcinek z robienia bazy. No i w sumie zrobiłam. Tylko że długi odcineczek. Nie, ja wam to dzielę na dwa odcinki. Ja się z wami w tym momencie żegnam i widzimy się na następnym odcinku.